Ale mamy tutaj właściciela, co możesz powiedzieć? Pomo- Dodge Durango, mamy stuki. Słychać leciutko popychacz. Spróbujemy temu zaradzić. Użyjemy Forte i powinno pomóc. Na podnośniku Durango. E, przyjechał na wymianę oleju, ale i nie tylko. Wykonaliśmy płukankę. Co tutaj się dzieje? Słychać popychacz. Stuka, więc spróbujemy mu pomóc, wlewając jeden środek, następnie drugi środek. I co? Na pewno Maciej da nam znać, czy pomogło, czy nie pomogło. Także polecam stosowanie płukanek, bo naprawdę to działa. Dobra. Bryka została wpicowana. Proszę bardzo. Do kompletu. Dobra. No i ostatnią rzeczą, którą dajemy, to oczywiście taka zawieszka. Jeszcze jakbym coś widział, byłoby dobrze. Dobra. Jest! Witam serdecznie. Co? Przyjechał Durango, Dodge Durango do nas, ten co żeśmy wykonywali w nim płukanki. I posłuchajcie sobie. Wiadomo, telefon tego nie odda. Uwierzcie mi, jest totalna cisza. Ale mamy tutaj właściciela. Co możesz powiedzieć? Pomogły?
Pomogły, rewelacja. Aż, się, aż jestem mile zaskoczony.
No. Także już wiecie.
Parę, parę złotych, a...
A mniej roboty.
Tak, i przedłuży żywotność silnika.
Także już wszystko wiecie. Pozdro!